Witaj w literackim spa, miejscu, w którym słowo otula, książka koi, a cisza ma znaczenie. Mam na imię Monika. Jeśli słuchasz mnie pierwszy raz, cieszę się, że tu jesteś. To podcast dla osób, które kochają słowa i ciszę. Zaparz sobie dobrą herbatę, usiądź w wygodnym miejscu i zostań ze mną na chwilę. Zaobserwować można, że lubimy nazywać przedmioty, zjawiska. Na przykład nadajemy imiona huraganom, psom, chomiczkom. Grupa ludzi, która tworzy zespół muzyczny, partię polityczną czy inne zgrupowanie, w pierwszej kolejności otrzyma nazwę. I ja postrzegam literaturę kobiecą jak nazwanie pewnego zjawiska, przez co możemy się z nim utożsamiać, bo ma nazwę, bo staje się czymś bliskim. Dostrzeżenie takich cech wspólnych pozwala włączyć kogoś do grupy, a to w dalszym procesie oznacza przyznanie równych praw i objęcie ochroną. Stąd literatura kobieca jest pewnym zjawiskiem społecznym, nie tylko książkami pisanymi przez kobiety. I o tym sobie dzisiaj podyskutujemy. Wiemy z historii, że kobiety kiedyś rzadko albo i wcale nie publikowały w kobiecych gazetach i magazynach. Z czasem niektóre, takie bardziej wyzwolone, jakbyśmy to ujęli dzisiaj, zaczęły pisać wiersze, powieści, dzienniki, biografie czy autobiografie. A to przyczyniło się do wytworzenia kobiecej idei siostrzeństwa i kobiecej przestrzeni publicznej. Taka definicja literatury kobiecej jest dla nas jasna, przejrzysta i nie budzi zastrzeżeń. Pójdźmy jednak dalej. Czy literatura kobieca to taka, w której główną bohaterką bądź głównymi bohaterkami są kobiety? No właśnie. Już tu sprawa się komplikuje, bo czy Anna Karenina Tołstoja, Portret damy Joyce'a albo Tessa d'Urberville Hardy'ego to literatura kobieca? No pewnie większość odpowie, oczywiście, że nie. Pisali ją przecież mężczyźni, wybitni i znani twórcy.
Co do tego nie ma wątpliwości. To może pójdźmy śladem Ireny Krzywickiej, która już w 1928 roku napisała Jazgot kobiecy, czyli przerost stylu. Tam zarzuciła autorkom zbytnią drobiazgowość opisu. Pisarki przypominają komorników, ironizowała Krzywicka. Interesują się każdym sprzętem. Przesadne upodobanie do stylu ozdobnego, mania porównań, nadużywanie metafor i innych chwytów ornamentacyjnych. Od razu przypomina mi się Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej, którą to powieść lubię, ale zgadzam się tu jednak z Krzywicką. Więc może warto zastanowić się, czy to jest literatura kobieca, czy może tylko styl kobiecy. Wydaje się, że mężczyźni też mają prawo do pisania długich zdań z ozdobnikami czy rozwlekłych opisów, więc może jednak jest to sprawa indywidualna, cechująca konkretnego twórcę, niezależnie od płci. Nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, ale coraz częściej słyszę o literaturze kobiecej, a wręcz nawet feministycznej, i to coraz częściej niż jeszcze kilkanaście lat temu. Jako dziecko czy młoda osoba wybierałam te książki, które wydawały mi się atrakcyjne fabularnie. Lubiłam całą serię z Panem Samochodzikiem i to bardziej niż Jeżycjadę Małgorzaty Musierowicz. Zaczytywałam się Potopem Henryka Sienkiewicza bardziej niż Lalką Bolesława Prusa. Ale też lubiłam bardziej czytać Politykę niż Przyjaciółkę, a gazety parentingowe, designerskie czy plotkarskie to nigdy nie był mój świat. Czy przez to czuję się uboższa, mniej kobieca? Wcale nie. A jak to jest z literaturą kobiecą? Czy ona ma nas, kobiety, ogłupiać czy wzbudzać emocje? Przyjrzyjmy się. Na początek romanse, kiedyś zwane harlekinami. Prosta fabuła, zauroczenie, potem karuzela nieporozumień, jakieś zerwane zaręczyny w tle, a na końcu morze łez i happy end. Taki schemat obowiązywał latami. Kobiety zaczytywały się w tego typu książkach, szukając wytchnienia od codziennych obowiązków domowych, od pracy czy rodziny. W bohaterce szukały siebie, szczęśliwie zakochanej w księciu z bajki, a przyglądając się mężom leżącym na kanapie, zastanawiały się, gdzie popełniły błąd, że ten książę się nie pojawił.
Świat się zmienia, świat poszedł do przodu. I harlekiny też się zmieniły. Teraz nazywa się to literatura erotyczna lub romans. Ale czytelniczki, bo do nich to jest skierowana literatura, wiedzą, że ma być hot, że ma być spicy. Okazuje się jednak, po hitach takich jak 50 twarzy Greya czy 365 dni Blanki Lipińskiej, że literatura, nazwę ją niskich lotów, a wysokich emocji, ma się dobrze. Jest czytana, kupowana i oglądana. Czemu? Bo jest wybitnie kobieca? Bo daje kobietom emocje, których nie doświadczają w realnym życiu? Tu chyba każda czytelniczka zamiłowana w tego typu literaturze musi odpowiedzieć sobie sama. No więc literatura kobieca to jaka? Pisana przez kobiety? Pisana dla kobiet? Czy taka, gdzie bohaterkami są kobiety? Co myślicie na ten temat? Czas przejść do podsumowania, ponieważ temat jest bardzo obszerny i w zasadzie tylko zaczęłam go tutaj eksplorować pobieżnie. Być może jeszcze kiedyś przyjdzie czas na głębszą analizę. Nie jestem zwolenniczką dzielenia literatury na męską i kobiecą. Literatura powinna być uniwersalna, opowiadać o nas, ludziach, bez nadawania dodatkowych łatek. Owszem, warto zaznaczyć na okładkach czy blerbach, czym książka jest. Czy to literatura dla wrażliwych serc, czy brutalny thriller dla osób o mocnych nerwach. Wiem, że ten temat jest tylko przeze mnie zaledwie uszczypnięty i nie wyczerpię go dzisiaj, choćbym bardzo chciała. Jeśli ten podcast cię ukoił, poruszył lub zainspirował, daj znać. Zasubskrybuj, oceń, podziel się z bliskim, podziel się z przyjaciółką. Napisz, co sądzisz o literaturze kobiecej. Jestem bardzo ciekawa naszych dyskusji i waszych komentarzy. Chciałabym poznać spojrzenie innych czytelników i czytelniczek na ten temat. Czas na oddech. Mam zwyczaj pisać tylko w nocy, kiedy jest ciemność, spokój, cisza. Gdy gwiazdy błądzą jak prorocy, a wszystkie patrzą na Jowisza. Bo Jowisz to jest Bóg wszechwładny, co dzierży ład wśród mgławic, dymów i nie przepuści gwieździe żadnej, jak ja żadnemu z moich rymów.
I wiedzie je na rytmu pasku przez nieskończonych niebios błonia. I robi się z gwiezdnego piasku jak z słów poezja i harmonia. Aż księżyc zjawia się w eterze, siejąc krytycznie słońca echa i wzrok utkwiwszy w mym papierze, zadowolony się uśmiecha. Wracaj tu zawsze, gdy będzie ci trudno. Do literackiego spa. Świata, który stworzymy razem. Do usłyszenia. Pa.